Wszystko Tobie oddać pragnę od najmłodszych moich lat. Pomóż Jezu, by mnie nie zwiódł pokusami swymi świat. Serce moje weź, niech śpiewa rzecz. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź. Serce moje weź, niech śpiewa rzecz. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź.
Po kilku tygodniach, że nie będę zawiedziona i wiem, że nie będę zawiedziona.
Całe jej życie koncentrowało się na konsekwentnym dążeniu do coraz pełniejszego zjednoczenia z Bogiem i ofiarnej współpracy z Jezusem w dziele ratowania dusz.
Jezu mój, Ty wiesz, że od najwcześniejszych lat pragnęłam zostać wielką świętą. To jest, pragnęłam kochać Cię tak wielką miłością, jaką Cię jeszcze dotychczas żadna dusza nie kochała.
Głębię jej życia duchowego odsłania dzienniczek. Uważna lektura tych zapisków daje obraz wysokiego stopnia zjednoczenia jej duszy z Bogiem, wielkiego udzielania się Boga jej duszy oraz jej wysiłków i zmagań na drodze ku chrześcijańskiej doskonałości. Pan obdarzył ją wielkimi łaskami, darem kontemplacji, głębokiego poznania tajemnicy miłosierdzia Bożego, wizjami, objawieniami, ukrytymi stygmatami, darem proroctwa i czytania w duszach ludzkich, a także rzadko spotykanym darem mistycznych zaślubin. Tak bardzo obdarowana pisała:
Ani łaski, ani objawienia, ani zachwyty, ani żadne dary udzielone duszy nie czynią jej doskonałą, ale wewnętrzne zjednoczenie duszy mojej z Bogiem. Świętość i doskonałość moja polega na ścisłym zjednoczeniu woli mojej z wolą Bożą.
Chwalcie Pana, bo jest dobry, chwalcie Pana nad panami, chwalcie Boga nad bogami. Alleluja, alleluja.
Miłosierdzie Jego na wieki. Dziękujmy Bogu za miłość Jego. Bądź pozdrowiona, święta Faustyno, wzorem nam jesteś świętości. Wspieraj nas, wspieraj swoją przyczyną patrona Boga miłości. On Cię wspiera łaską.
Wszystkim, to znaczy jedynym powiernikiem, przed którym zwierzała się ze wszystkiego, wiernym przyjacielem, zawsze obecnym, wyzwalającym z poczucia osamotnienia. Pisała:
Jak szczęśliwa dusza moja, że mam takiego przyjaciela, który zawsze dotrzymuje mi towarzystwa. Nie czuję się samotna, choć jestem w odosobnieniu.
Jezus utajony w hostii był dla niej mistrzem, który uczył, jak żyć, matką, do której można przyjść ze swoimi Radościami i trudnościami. W ustanowieniu Eucharystii dostrzegała siostra Faustyna wyraz niezgłębionego miłosierdzia Bożego. Sobór Watykański II podkreśla, że Eucharystia jest utrwaleniem ofiary krzyża oraz pamiątką męki i zmartwychwstania Jezusa, co w sposób wyjątkowy przeżywała podczas każdej mszy świętej. Te prawdy poznawała nie tylko rozumowo, ale i na drodze mistycznej, wnikając w głębię tajemnicy dokonującej się w czasie mszy świętej. Widziała w czasie mszy świętej Jezusa ukrzyżowanego. Opisywała jedną z wizji.
Jezus był przybity do krzyża i w wielkich mękach, a dusza moja została przeniknięta cierpieniem Jezusa. W duszy i ciele moim, chociaż w sposób niewidzialny, ale bolesny. O jak straszne tajemnice dzieją się w czasie każdej mszy świętej.
Świadoma wielkości misterium Najświętszej Ofiary, przeniknięta wiarą w uobecnioną mękę i śmierć Jezusa, siostra Faustyna zdumiewała się nad boską miłością, która zgotowała ludziom źródło tak wielkich darów. Wielka tajemnica dokonuje się w czasie mszy świętej, pisała w dzienniczku. Odkrywszy tę prawdę, siostra Faustyna modliła się.
Najsłodszy Jezu, przemień mnie w siebie, przebóstwij mnie, aby czyny moje były Tobie miłe. Niech to sprawi moc Komunii Świętej, którą codziennie przyjmuję. Jak bardzo pragnę być przeistoczona całkowicie w Ciebie, Panie.
Bardzo proszę, zatrzymajmy się. Kolejna zmiana przy relikwiarzu. Razem wartę honorową będzie pełniła wspólnota karmelitańska.
Jest przez miłość Twą, marnotrawnego przyjmie, długo na powrót czeka, bo Bóg zawsze kocha człowieka. Bogaty jest Bóg w miłosierdziu, nieskończony jest przez miłość Twą. Magdalenę podniesie, broni godności człowieka, bo Bóg zawsze kocha człowieka. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Panie nasz,
Króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam.
Wszyscy razem.
Boże nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Ogień i woda, wieczna podmienią, niech będą nowe niebo i ziemia, bo Bóg przychodzi, Bóg Miłosierny. Widzę Cię, Jezu, z ranami męki, po zmartwychwstaniu, z Twym przebaczeniem, a oczu nie śmiem podnieść ku niebu, więc tylko wołam, wołam w pokorze. Jezu, ufam Tobie, ufam Ci, Boże. Święta Faustyno, iskierko wierna, ogłaszaj światu, że miłość Boża jest miłosierna. Ogień i woda niech świat odmienią, niech będą nowe niebo i ziemia, bo Bóg przychodzi, Bóg miłosierny. Jestem jak Tomasz, kto nie uwierzył, do mnie przyszedłeś, teraz już wierzę, żeś moim Bogiem, żeś moim Panem, całym Kościołem wołam w Boże. Jezu, ufam Tobie, ufam Ci, Boże.
Gdzie tam się kościele tam? A gdzie tam?
Tu,
No tam wejdziemy.
No to odkręcimy bramę.
A gdzie tam? Nie dadzą, bo tam te kurtki tam.
No to tak.
To się nie wpuszczą.
Głoś pogrążonym smutku i rozpaczy, pełne otuchy, wielkie Twe orędzie, że żałującym winę Bóg przebaczy, że dla skruszonych miłosierny będzie. Święta Faustyno, powiernico Pana, głos Jego serca dała zasłuchana,
Tak
radość dla świata, zdrowie Bożych łask, daj nam oglądać miłosierdzia blask.
Świecie rozdarty, niebem i niezgodą, gdzie szatan wiedzie, ludzi nawet proszę, Tyś ukazała ludom i narodom nieogarnione miłosierdzie Boże. Święta Faustyno, powiernica Pana, głos Jego serca, cała zasłuchana, wyproś dla świata zdroje Bożych łask, daj nam oglądać miłosierdzia blask.